Siemandero i lecimy z kolejnym filmem. Oczywiście nowa playlista festiwalowa i kolejne nowe wyzwanie z Photo Challenge, czyli wyzwania fotograficznego. Wchodzimy w playlistę festiwalową. Podejrzewam, że oczywiście nikt nie będzie miał problemu z tym e, zadaniem, bo jest banalnie proste, bo jest wszystko napisane i ten e, mural jest też bardzo znany, ale no nieważne, bo nawet jest napisane, gdzie on się znajduje. Więc wydanie, e, wyzwanie fotograficzne Wyspiarskie wspomnienia. Sfotografuj samochód Rimac, Rimac Concept dwa z roku dwa tysiące dziewiętnastego w Playa Azul. I mamy tutaj ten e, taki słynny już, kurde, muralek, przy którym już chyba z dwa razy było, kurde, w playliście e, robienie zdjęć. Więc wchodzimy sobie w samochody, zmień samochód. E, robimy tutaj pro, filtrację według producenta. Bierzemy sobie Rimaca i to jest ten właśnie Concept dwa, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Wsiadamy sobie w furę i jak ktoś przed chwilą zakończył wyzwanie yy, w poszukiwanie skarbów, to skończył je dokładnie, bo tutaj widzicie, mam to zaznaczony skarb, w Playa Azul, gdzie trzeba zrobić zdjęcie. Więc yy, jesteśmy tutaj niedaleko domku, po prawej stronie mapy i sobie możemy jechać yy, w stronę Goliata, bo to dokładnie jest, kurczę, gdzieś tam właśnie na wysokości Goliata.
One hundred meters. Turn left.
Ja sobie już pojadę, nie będę się teleportował. I mural będzie po prawej stronie na budynku, więc nie da się go nie zauważyć, bo jest charakterystyczny, tak? O, i już tutaj go mamy. Pyk. Kawałek przed Goliatem. Więc się ustawię do zdjęcia, od razu będzie na miniaturę. Albo i nie. <laughs> No i dobra, cykamy sobie zdjęcie. Tak, żeby, kurczę, o. Sam mural był, a tam jeszcze kobieta jest w oknie. Dobra, nieważne. Robimy zdjęcie. Sfotografuj samochód i zrób zdjęcie w Playa Azul. Photo challenge zaliczone. Sprawdźmy jeszcze, czy nam zaliczyło. Wychodzimy z trybu fotograficznego. Ja sobie zrobię zaraz zdjęcie na miniaturkę jeszcze raz. Ukończono. Zatwierdzono. Tyle. Strzałeczka i do następnego. Cześć.